Witajcie na kanale Tarot z Planem Duszy. W odsłonie kart właściwie. Chociaż talia jest znana, ponieważ ja używam już tej talii od jakiegoś czasu, a mianowicie The Star Seeker Tarot, który stworzyła Nicky Ferrada. Zainteresowała mnie ta talia jakiś czas temu, zamówiłam i bardzo lubię z niej korzystać, szczególnie z okresem takiej wczesnej czy późniejszej wiosny, ale nie tylko. Czasami właśnie potrzebuję jej dotknąć, potrzebuję zrobić czytania z tą talią i w związku z tym, kiedy zobaczyłam, że jest tutaj taka opcja zamówienia sobie kart wyroczni, które powstały właśnie teraz w tym roku, 2023, bo talia Star Seeker jest 2020 i tutaj mamy wydanie kieszonkowe tej talii. No i w związku z tym to wideo. Dlatego, że osobno możecie sobie obejrzeć talię wyroczni, którą prezentuję na kanale. I osobno teraz chcę Wam pokazać, jak wygląda mała talia i powiem Wam może kilka słów. W sensie takim, że te karty pewnie są takie same, natomiast myślę, że mogą się różnić też jakością. Także jeśli miałam okazję, ponieważ te karty nie są jakieś tanie, to miałam okazję za jedną, właściwie koszt przesłania czy tam cła, bo to jest przesyłka z innego wymiaru, <laughs> nie z Europy, to właśnie pomyślałam, że jeśli mam zapłacić za przesyłkę, to niech to będzie za jednym zamachem jedna i druga talia. Widzę, że pudełko jest podobne. Troszeczkę się boję tutaj jakby bardziej otworzyć, bo mam wrażenie, że coś się tutaj ułamie. I zobaczcie, mamy tu różnicę już pierwszą, że jest to magnetyczne pudełko. Ta pierwsza talia, ona była w takim trochę muszelkowym, jakby inaczej jest zapinana, zupełnie zamykane to pudełko. Ilustracje takie same, książeczka. Zaraz zobaczymy, jest książeczka. Tu z tyłu też mamy troszeczkę różnicę. Tą talię kupiłam dlatego, żeby na przykład korzystać z niej podczas podróży. No i myślę, że <clears throat> to nie jest zły pomysł. Karty jak się jeszcze różnią. Książeczkę odłożę na bok. Wydaje mi się, że będzie to tak samo. Myślę, że karty różnią się oprócz tego, że rozmiarem to też macie tutaj sytuację, jak są brzegi zrobione. Ta talia jest posrebrzana, mała, a ta jest takiego koloru właśnie Fiolet połączony ze srebrem. Wygląda to fajnie. <clears throat> Generalnie mi się bardzo podoba. Cieszę się ogromnie, że mała talia ma taki, widzicie, o, błysk. Tutaj mogę sobie przekręcać. Tutaj mamy taką sytuację, że ona jest talia tarota normalnego rozmiaru. Ona jest pokryta czymś takim jak nowe okładki książek, które są w grubych, sztywnych oprawach wydawane. Jest to jakaś powłoka, która nie pozwala, żeby te karty miały taki poślizg. Są one bardzo czepiające się jedna drugiej, że tak powiem, i w związku z tym ciężko się je tasuje i ciężko się je wachlarzuje, czy trudno je tak rozpostrzeć bezproblemowo na powierzchni gdziekolwiek. No jak widzicie, ta sama ilustracja, chociaż tutaj odcienie jakby wyraźniejszy jest, inny jest odcień małej talii. No i tak Wam chciałam tylko pokazać pokrótce. Tu wydaje mi się, że nie ma aż tak dużej różnicy, jeśli chodzi o maga. Te karty są cieńsze, w związku z tym też jest różnica wysokości, bo tu jakbyśmy przyłożyli coś, nie wiem, czy to będzie widać, no jest tutaj spora różnica. Zresztą mogę odwrócić jeszcze zanim pokażę resztę. Pokazać Wam, że jednak jest tutaj spora różnica. O. Tak. Także tak to mamy. Tak jak powiedziałam, trudno właśnie przesuwać. Karty się nie rozpadną, nie rozlecą, a tutaj od razu wszystko ładnie by się rozłożyło, gdybym chciała popchnąć bardziej tą małą talię. Także nie będę tak dużo tutaj opowiadać o tych kartach generalnie. Możecie zobaczyć różnice właśnie w odcieniach i te mniejsze są jakby wyrazistsze. Natomiast lubię mieć czasami właśnie sytuacje, szczególnie kiedy robię czytania na przykład księżycowe, że mam właściwie dwie talie, którymi się mogę posłużyć. Widzicie, jak do tej pory nie ma żadnych różnic, jest to ta sama talia w dwóch wydaniach. Poręczniejsza moim zdaniem jest mniejsza, co nie oznacza, że nie będę korzystać z tej Z tej większej talii, normalnego rozmiaru. No, odcienie są właściwie niewidoczne, żeby były takie różnice. Jedynie w tym głupcu widziałam, tutaj może troszeczkę widać to, ale rzeczywiście nie ma kolosalnych różnic, żadnych praktycznie w tych kolażach. No, moja ulubiona karta w tej talii. Uwielbiam tą właśnie. No, może powinnam zbliżyć troszeczkę, żebyście lepiej widzieli. Lubię to światło, które tutaj tak fajnie jest pokazane. Dzisiaj w ogóle to na dworze jest no tak nieciekawie. Wieża też jest ciemniejsza. Bardziej soczysty jest ten kolor. Gwiazda. No i tak to wygląda dla tych, którzy jeszcze na przykład nie widzieli pokazu tej talii, dla nowych osób, które przybyły. Taka fajna książeczka zresztą dołączona. Nicky Ferrada rzeczywiście fajnie pisze. Tu jest dodatkowa karta, która ma numer 22 i jest to karta łona. Jest tutaj łono, tak przynajmniej taką ma nazwę, The Womb. Czyli chodzi tu o kobiecość, może o poród, narodziny, nowe życie może to być, ponieważ w tej nowej talii wyroczni ostatnią kartą w sekwencji, na przykład 48 kart, jest nowe życie, więc może to być tutaj połączenie. Tutaj mamy sytuację, że są asy i widzicie od razu, czy jest jakaś różnica, czy nie ma. Myślę, że tak jak wcześniej powiedzieliśmy, generalnie w samych obrazach nie ma, natomiast różnice są tylko w odcieniach. Tutaj mamy dwójki i ewidentnie widać, że jest też troszeczkę inaczej w odcieniach. No i podobna sytuacja z trójkami. Bardzo sympatyczne czwórki i tak miło sobie te karty można pooglądać w taki dzień właśnie listopadowy. Jedziemy dalej, zobaczymy sobie teraz piątki. Jak widzicie, nadal nie ma tutaj wielu zmian. Wszystkie są te same karty, identyczna talia, troszeczkę inne odcienie. Tutaj mamy siódemki. Przy okazji ja mogę właśnie sobie patrzeć, czy mam wszystkie karty w tej małej talii, ponieważ przyjechały one zupełnie niepoukładane. Więc dzięki temu pokazowi też będę miała szansę zobaczyć, czy są wszystkie karty.
Tutaj mamy ósemki i przechodzimy do dziewiątek. Tutaj mamy dziewiątki, bardzo piękna dziewiątka monet. Zresztą one są w ogóle bardzo ładne, te karty. Tak przynajmniej uważam. Także fajnie, wszystkie są. Teraz idziemy w dziesiątki. No i mamy te dziesiątki. Fajne, wyraźne karty, małe i duże. Przechodzimy dalej. Troszeczkę inne odcienie i najbardziej to chyba widać w tej dziesiątce kielichów. Chociaż może też i w tej ostatniej karcie. No i przechodzimy dalej. Paziowie. Bardzo fajni paziowie. Też mamy to światło, którym manipuluje właśnie podczas tworzenia artystka Nicky Ferrada. I patrzymy dalej. Teraz rycerze. Tutaj mamy rycerzy i właśnie w tej karcie rycerza kielichów i nie tylko. Podoba mi się właśnie, jak tutaj jest paź, który stoi na brzegu morza, a rycerz już jest blisko właśnie gdzieś tam przechodzi przez falę i już na tym brzegu nie stoi, tylko eksperymentuje z falą, tak, z morzem, z wodą. Fajnie. Zresztą tutaj też podobnie, chociaż może nie podobnie, trochę inaczej. <laughs> W każdym razie przechodzimy do tych, którzy siedzą na tronach, czyli królowe. Królowe, wszystkie, każdy żywioł. No i przejdziemy do królów i wtedy zobaczymy, jak się tasują. Jeszcze te małe karty, już dużych nie będę tasować, bo będę narzekać, tak? Więc teraz pokażę Wam królów. Proszę bardzo, mamy tutaj wszystkich już poukładanych. Bardzo fajne tutaj postaci. Lubię bardzo akurat właśnie to w tej talii, że te energie są w taki sposób pokazane. Okazuje się, że karty są wszystkie ułożone w porządku. Teraz już nie są w porządku. Powiem Wam szczerze, że no, tasowanie rewelacja w porównaniu do tej dużej talii. I to właśnie ze względu na tą tempość tych kart, tak? Brak poślizgu. Także no fajnie. Zobaczymy, co nam tutaj powiedzą. Może sobie zrobimy rozkład taki dla pokazania tylko. Zobaczymy, co tutaj się pojawi, co wyjdzie. 9 kart. Taki rozkład w którym można będzie popatrzeć na więcej niż tylko trzy karty. Można potem pomyśleć, że w pierwszym rzędzie będzie sytuacja, w drugim co robić, a w trzecim czego nie robić. I zobaczymy. Tak eksperymentalnie. Ok. Na wyjazd pięknie. Także wyjeżdżam właśnie na kilka dni i zobaczymy. No jakaś liczna królowa. Nie, to jest cesarzowa, <laughs> przepraszam. Tutaj mamy 6 mieczy. Trochę te napisy są takie właśnie mało widoczne. Szóstka monet. Tutaj mamy króla buław. Moje ulubione umiarkowanie. Król mieczy. Królowa buław, ale ludzi. <laughs> Bardzo dużo ludzi. Tutaj jest pustelnik i księżyc. Taki rozkład można różnie odczytać. Tutaj jest as monet, coś nowego, nowy jakiś cykl być może się rozpoczyna. Tutaj można tak to zrobić i położyć. Fajnie, bo rozkład z tych małych kart tu można zbliżyć jeszcze może troszeczkę, chociaż i tak jest już dosyć blisko, bo trzeba było to zmienić w ten sposób, żeby były widoczne całe karty. Można różnie tutaj interpretować, można uznać, że cesarzowa w centrum jest właściwie kluczem, ale niekoniecznie. Może to być tak, ten pierwszy rząd, tak jak powiedziałam, sytuacja. Sytuacja właściwie takiej mądrości i wejścia w harmonię, którą podpowiada też intuicja. Księżyc ma jakieś znaczenie, jest tutaj coś pod spodem, co odkryjemy poprzez właśnie wejście w taki spokój umysłu podczas medytacji. Szczególnie gdybyśmy patrzyli z dołu, to księżyc, sześć mieczy, król, jakoś tak fajnie w takiej medytacji nocnej, powiedziałabym wieczornej, mogą tutaj wyjść jakieś wnioski, inspiracje i przekaz. Szóstka mieczy jest kartą bramą, więc mamy tutaj jakiś taki moment olśnienia, powiedziałabym, i bycia w takim miejscu, w którym doceniamy obfitość. Może to być też to połączenie z rodzicielką, matką. Dla niektórych to może być czas uzdrowienia, czas taki bardzo magiczny.
Dla kobiet może to być poznanie partnera, dla mężczyzn może to być poznanie partnerki. Niekoniecznie obydwoje będą spod tego samego znaku zodiaku albo spod tej samej gwiazdy. Mogą się różnić bardzo, jednak mogą się bardzo dobrze dogadać, bo tutaj umiarkowanie, ta alchemia, połączenie takie właśnie, dwie czary łączą się poprzez strumień, który jest magiczny, połączenie energii. Gdybyśmy chcieli zobaczyć tą ostatnią, tutaj ostatni rząd, to mamy pustelnika, mamy szóstkę monet i królową buław. No, czego nie robić? Nie izolować się. Być może wprowadzić równowagę w dawaniu i braniu, tudzież może nie zwracać aż tak wielkiej uwagi na to, co tutaj jest materialne. No i nie być taką może zołzą, <laughs> albo kimś, kto wie lepiej, albo kimś, kto będzie tupał nogą, czy złościł się, czy będzie sfrustrowany, albo tylko nastawiony na branie, branie, branie. Myślę, że tutaj jest jeszcze więcej informacji, które, tak jak powiedziałam, kluczem może być cesarzowa, czyli w zależności od tego, dla kogo byśmy robili to czytanie, tak byśmy mogli odczytać. Duża jest tu głębia w tych kartach, w tych połączeniach. Tutaj mamy też po przekątnej takie na przykład informacje. Intuicja, z którą jesteśmy mocno powiązani, i zrozumienie prowadzi nas do odkryć takich wewnętrznych ścieżek, wewnętrznego światła. Także myślę, że ta talia, oczywiście tak samo jak ta duża, na pewno nie rozczaruje. Także super. Bardzo się cieszę, że ją mam i że jest to właśnie taka mini talia, bo mogę ją zabrać w podróż. Także na razie to wszystko. Dziękuję Wam bardzo. Trzymajcie się i miłego weekendu.